Projekty uczenia maszynowego nazywamy eksperymentami. Nie dlatego, że mają coś wspólnego z badaniami naukowymi sensu stricte, ale dlatego, że testujemy eksperymentalnie różne hipotezy, szukając modelu, który wystarczająco dobrze rozwiąże postawiony problem. Żeby jednak efektywnie przeprowadzać takie projekty, takie eksperymenty, potrzebujemy zestawu narzędzi. Takie narzędzia to teraz przede wszystkim Python, może R, jeżeli chodzi o ocenę, przygotowanie, wzbogacanie danych, może SQL, czyli trzy języki danych. I o ile fascynujące są możliwości bibliotek głębokiego uczenia maszynowego pozwalającego generować teksty, nawet kod działających programów, albo analizować obrazy, to udane projekty uczenia maszynowego to są takie, które realizują konkretne, czasami dość proste problemy biznesowe. Jak na przykład odpowiadają na pytanie, którzy z moich klientów prawdopodobnie odejdą w ciągu najbliższego miesiąca. A takie dane, dane o swoich klientach, firmy przechowują w bazach danych. Ma więc sens, żeby cały taki projekt, cały taki eksperyment uczenia maszynowego przeprowadzać tam, gdzie te dane się już znajdują, po stronie serwera baz danych. Zapraszam Was na webinar, który odbędzie się 22 września, czyli w środę o 20, w ramach którego pokażę Wam, jak za pomocą usług uczenia maszynowego serwera SQL przeprowadzać efektywnie tego typu eksperymenty. Zapraszam, Marcin Szeliga.